No witam wszystkich bardzo serdecznie. Sporo czasu mnie nie było, ale jestem. Stęskniłem się za wami. No i chciałbym <clears throat> zacząć cykl takich moich opowiadań, przemyśleń. Oczywiście jak was zanudzę, to od razu piszcie, że wam się to nie podoba, że nie macie ochoty tego słuchać. Więc ja wam odpowiem, to nie słuchajcie, ja będę i tak pieprzył. Kto będzie mnie chciał słuchać, to niech mnie słucha. Kto będzie chciał wyciągnąć z tego wnioski, niech sobie wyciągnie. A ja i tak będę gadał, bo to jest mój kanał. No i teraz tak. Pierwsze nurtujące mnie pytanie. Tylko zaznaczam, to będzie po 10 minut. Także jak urwie, przerwie, czekacie, może będzie następny. Aha. Cały czas chodzi mi takie pytanie, taka myśl w głowie, wiecie. Czy ja dobrze wychowałem swoje dzieci? No dobra. Czy ja dobrze wychowałem swoje dzieci? Ktoś powie, no jak to? Pewnie, że dobrze. Żaden w więzieniu nie siedział, szkoły pokończyli, dobrze zarabiają, mają rodziny. Ja oczywiście zgadzam się. Tak. Ale chodzi mi o zupełnie inne wychowanie. Czy ja ich wychowałem w sposób patriotyczny? No bo wiecie, jak się ogląda telewizję, a nie ukrywam, jestem zwolennikiem telewizji Republika. Republika, Republika. To widzę tych moich rówieśników, oczywiście dużo młodziej wyglądających, ale za nimi nie ma ich dzieci. Nie ma. I tak sobie zadaję pytanie, oni chyba ten sam błąd popełnili co ja. Źle wychowali swoje dzieci. I tak słyszę z lewa i prawa.
Tata, nie oglądaj tej telewizji, po co ci to? A ci serce stanie, a ciśnienie masz wysokie.
I tak ci wiecie, przyjdą takie swoje mądrości, takie przyjdą. Jakie oni mądre te nasze dzieci. W ogóle ty tego nie oglądaj, nie słuchaj, tylko patrz w te swoje dzieci. Tylko ja się pytam, to jeżeli ten tatuś, dziadek nie będzie się o to pytał, a wy niedługo znajdziecie się w czarnej murzyńskiej dupie, to zadaję wam pytanie. Kto za wami ma się ująć? Kto? Jak wy myślicie nad wczasami w Turcji, jak wy myślicie nad wczasy we Włoszech, was nie interesuje już Polska.
Tam, co mnie to? Tam.
To i tak się nie zmieni. No i mamy do czynienia właśnie, słuchajcie, wydaje mi się, z czymś takim właśnie w Polsce, ale i za granicą, bo nas jest dużo tu za granicą Polaków. Niedawno byłem u pani fotograf, która robiła nam zdjęcie do paszportu z małżonką i oczywiście musiało to być zdjęcie profesjonalne. Słuchajcie, to nie jakie 5-minutowe, gdzie morda wygląda, jakby cię wypuścili po 20 latach. To musiało być wygładzone, ucho odsłonięte i tak dalej. Wypisz, wymaluj, słuchajcie, scenariusz.
A często jadę do Polski. No i tak, mój ojciec jak zwykle w telewizorze i ogląda tą Republikę. Ja mu mówię, tata, ty nie oglądaj, po co ci te nerwy i tak dalej. Córko!
No, taki scenariusz. I zanim ty wyperswadujesz swojemu dziecku, to on, słuchajcie, myślicie, że was słucha? Nie, on siedzi w telefonie, on coś tam odpowiada na jakiegoś SMS-a. Jego nie interesuje w ogóle to, jakie ty masz przemyślenia. W ogóle. Takiej dochowaliśmy się młodzieży. No. Nie zmienić tego, postawisz się źle, będziesz przemilczał też źle, wydziedziczysz to w ogóle, przepiszesz na kogoś innego, to na kogo? I teraz jak wstrząsnąć tą naszą młodzieżą? Jak ich pobudzić do działania? No przecież my dla nich to jesteśmy głupki, normalnie głupki dla nich jesteśmy. Co my tam wiemy? On, zanim ci zada pytanie, to on wejdzie do AI-a i ten AI mu wszystko wytłumaczy. Opowie mu, czy ma tak powiedzieć, czy ma tak powiedzieć. My już nie jesteśmy dla nich żadnym autorytetem. No. Jeszcze jakbyś tak, na przykład tak jak ja, nie? Idę na siłownię, biorę stówę na klatę i na przykład 10 razy podnoszę. O, to tak. Ale poza tym nie. Już tu nie ma żadnego autorytetu. Nie ma. No i tak człowiek sobie zadawał pytanie, w którym momencie popełniłem ten błąd.
I tak, ale przede wszystkim, żeby znaleźć ten błąd, to musiałem sobie głębiej wejść do swojego deep memory i znalazłem, wiecie, masę rzeczy, z których nie jestem dzisiaj zbyt bardzo dumny. Mianowicie, ja nie kochałem mojej Polski. Ja nie kochałem Polski tej, która była komunistyczna. Ja ją nienawidziłem. Ja wiedziałem, że <clears throat> żeby ta Polska się mogła zmienić, to muszą odejść pewni ludzie. A jak ja włączyłem telewizor, widziałem Jaruzelskiego, to jak myślicie? Ile on jeszcze miał żyć? Kurna i stówę! Czyli całe życie. Czyli całe życie miał być taki pierdolnik w tej Polsce, jaki był. Brud, syf, kiła, mogiła. Jak jeździłem, pamiętam, na Odrowąża do szkoły i widziałem te powybijane latarnie, powyrywane, słuchajcie, tych automatów telefonicznych ze słuchawek, tylko same kable wisiały. Ja nie widziałem nic fajnego w tym. Ja nie widziałem. Ja wam mówiłem, szłem do kina, obejrzałem film amerykański, widzę, robotnik wychodzi z fabryki, otwiera browa, przyjeżdża swoim samochodem, prawda, z fabryki, siada przed telewizorem, pilotem włącza, bo u nas to był pilot, wiecie na co? Chyba od lampki nocnej, taki, wiecie, na przedłużaczu. To był pilot. Kiedyś mój kumpel zrobił babci taki numer właśnie, podłączył tak kabel i włączał, i włączał, mówi, że takie cuda on wymyślił. I babcia oczywiście dała się na to nabrać. I co? I taką Polskę miałem kochać. No nie, nie kochałem. I ta myśl moja, jak moje dzieci się urodziły, była taka, że muszę ich ochronić. I tu zaczął się pierwszy mój błąd. Ten błąd siedzi mi we łbie do dnia dzisiejszego. Głośno, nie? Prawie pusty. Także rozkręcę się może przy następnym odcinku. Jeszcze raz cieszę się, że się mogę u was pokazać w domach. Nie liczę na jakieś nie wiadomo co, bo liczę tylko na to, że będziecie mi zadawać jakieś fajne pytania.
Może rozwiążemy jakoś sami ten problem. Jak myślicie? Kiedyś oglądaliście mnie, pamiętam, historię żołnierza. A teraz mamy historię Polski. Trzeba ją zacząć pisać, słuchajcie. Nie możemy pozwolić na to, żeby Polską rządzili Niemcy. Ale w następnym odcinku jedziemy dalej. Trzymajcie się. Cześć.